Powiem szczerze, że nie wyobrażałem sobie, że doczekamy takiego momentu, że będziemy mieli taką halę.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta 20 tysięcy osób.
Dzień dobry Mielec, dobry wieczór Mielec. Gala 50-lecia Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Z nami dyrektor wieloletni tej instytucji Janusz Godek. Panie dyrektorze, 50 lat MOSiR-u.
Dobry wieczór. Dobry wieczór, tak?
50 lat MOSiR-u, ile pana pracy w MOSiR-ze?
No, w przyszłym roku będzie 30 lat.
Czy można powiedzieć legenda MOSiR-u pana osobie?
Miło mi to słyszeć, choć uważam, że wszyscy dyrektorzy włożyli dużą cząstkę w to, że te obiekty w ten sposób wyglądają.
Ja chciałem zapytać, bo pan jest człowiekiem, który przejmował te obiekty od WSK w latach 90., tak? I dzisiaj jest pan w nowych zupełnie obiektach. Co było najtrudniejsze? Porządkowanie tego wszystkiego po wytwórni, budowa i funkcjonowanie bez hali sportowej, stadionu?
Pamiętam te czasy jak dziś. Nieraz mi się śniło po nocach, czyli podstemplowane trybuny, problemy techniczne na hali starej, a najbardziej to księżycowy krajobraz za hotelem polskim,
Niedokończone lodowisko, to trzeba powiedzieć.
niedokończone lodowisko, dół, śmietnisko. No, wyglądało to koszmarnie.
Dzisiaj pan jest dumny z tego, co udało się zrobić?
No, jestem bardzo dumny i jeszcze raz powtarzam, to nie moja zasługa. Ja trafiłem na najcięższy okres, kiedy trzeba było podtrzymać przy życiu po prostu to, co zostało nam przekazane przez WSK.
Łezka wokół dzisiaj się zakręciła. No bo siedzimy w nowym obiekcie, działa klimatyzacja, na głowę nie cieknie, z kanalizacji nie śmierdzi, jest jubileusz.
Powiem szczerze, że nie wyobrażałem sobie, że doczekamy takiego momentu, że będziemy mieli taką halę. Były dyskusje, czy burzyć starą halę z sentymentu. Niektórzy mówili, że nie. Z perspektywy czasu widać, że decyzja była słuszna i warta tych pieniędzy, które tu zostały włożone.
Czego panu teraz życzyć?
To, co mówił pan Grzegorz Lato, chyba zdrowia, zdrowia. Jestem już rok na emeryturze, ale nie mogłem się rozstać z MOSiR-em i jeszcze pomagam, jeśli mogę, A teraz wszystkim życzmy sobie zdrowia.
To jeszcze zapytam przewrotnie, który z klubów naszych reprezentujących miasto, działających na MOSiR, ten sezon nie wypadnie najlepiej? Bo pan jest ekspertem.
Nie, to będzie moje takie subiektywne. Myślę, że piłka ręczna zrobi niespodziankę.
Trzymamy kciuki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Gratuluję.
Dziękuję.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta 20 tysięcy osób. Masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą? Zadzwoń lub napisz. Szukaj Hej Mielec też w mediach społecznościowych.